Piękne drzewko. Widać? Nie widać. Fajnie tak kurz puszcza, to znaczy pyłki. Ale tak prezentuje się działeczka. Mamy wejście. Choineczka jedna. Choineczka druga. Cześć, Piotruś.
Cześć.
Tu coś małego. Tutaj trzecia choinka. Słyszałam, że choinki zabierają dużo witamin z ziemi. Nie wiem, jaka w tym prawda. I coś dziwnego, co trzeba będzie wyciąć, bo to wyschło. <clears throat> Tu będzie studnia. I tu mamy tuję jedną, drugą, trzecią, czwartą i piątą. To raczej też zniknie. Nie wiem, co to jest. Jakieś takie dziwne. Wywalę, posadzę tutaj chyba agrest, czarną porzeczkę, czerwoną porzeczkę. I drzewko numer 1. Czereśnia Lapnis. No, zobaczymy, co z niej będzie. Tu Morela Early Orange. Będziemy się uczyć docinać, ale pierwsze pąki już są. Pierwszy pączek widzę już jest. Tu mamy Morela Roboada. Ale suche. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Gruszka faworytka. One wszystkie suche. Tu nie wiem, co to jest. Nieoznaczone. Tu również nieoznaczone. Wszystko takie dziwnie suche. Fionka. Tu już też mamy pąki.
Witamy sąsiadów. Tu jest jabłoń Jonagold. Fiona! Śliwa Amers. Tu też nie mamy oznaczone, ale tu już ma za ciasno, trzeba gumkę zdjąć. Oczywiście pączki już też są. Tu też nie oznaczone. A tu było drzewko i wsiąkło. No zobaczymy, co z tych drzewek będzie. <coughs> Piotrek ogarnia ognisko. Zdusiłam znowu?
No, nic się nie pali tu.
Tu jakieś drzewko. Ciekawe też, co to jest za drzewko. Nie znam się na drzewach. Pączki też już ma. Plac zabaw, który trzeba zrobić stabilniejszy. On się lekko buja, ale coś wymyślimy. Krzaczyska numer 1 do wywalenia. I tam chaszcze. Chaszcze do wywalenia również. Więc działeczka spora. Będzie pracy, ale będą może i wyniki. No, robota roboty, więc się bierzemy dalej do roboty.